Ha! Ale, ale widzowie, witam kolejny odcinek i dzisiaj będziemy budowali dom dla Nubka. A dom dla Nubka, znaczy budować, może nie budować, ale dekorować. Będziemy cały domek Nubka przerabiać na święta, widzowie, bo no na Wojanowicach, jak widać, Palion żyje tylko świętami na razie, ale wiadomo, że Wojanowiczowie wezmą się w garści, każdy coś pobuduje mm, po kolei, tam prawda, coś na święta, ale u mnie, u mnie już jest świątecznie, widzowie, jest śnieg, są lamy, lamy na święta, nie, to nie pasuje. Co wy tu robicie w ogóle? A gdzie jest wasz pan? Gdzie jest wasz pan? Tu gdzieś? Niewidzialny? Gdzie jest wasz pan? Jesteście na linie? Nie, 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 nie ma, nie wiem. Dobra, nie, nie, nie wiadomo, widzowie. Oczywiście zostawicie łapeczkę do góry, subskrybujcie kanał, a my przejdziemy się szybko kimnąć, ponieważ jest noc. Przy lamach się kimniemy, super. Nie wiem, to on chyba włamanie mi zrobił ten, jak on się nazywał? Ten sprzedający, naprawdę, nie mam pojęcia, gdzie on jest. E, przepraszam, mogę przejść? Dzięki. W tej, w tej skrzynce oczywiście wszystkie przydatne przedmioty mamy, także je zabierzemy. Bombki, nie bombki, dęb to, lampki, jeszcze jedne lampki, może cegły. Najwyżej to sobie przyjdziemy jeszcze po to, to się przyda, to się przyda, śnieg. Wszystko, widzowie, wszyściutko. Dobra, na razie mi, na razie mi wystarczy. Dobra, idziemy cały dom Nubka, taki prezent dla Nubka, widzowie, bo on jest naprawdę zajarany świętami, jego pierwsze święta na Wojanowicach. No i dzisiaj wybudujemy jego domek, prawda, na święta, znaczy wybudujemy, no zmienimy cały jego domek w świąteczny. To także, po pierwsze, całe te drewno, o kurda, tutaj widzę, że jest kolorowo. Całe te drewno, jakie tu jest, zmienimy właśnie na takie cukierkowe jakby. Wiecie, o co chodzi? Nie wiem, ile to tam, ile to jest do góry, o kurde. Całe to, muszę tutaj, o, teraz mi jest lepiej, super, teraz jest super. Mm, kopiemy, kopiemy. I teraz tak, myk. To jest śnieg, nie, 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 to jest śnieg. To nie, to chcemy, to chcemy. Myk, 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 elegancko. Tutaj muszę zniszczyć. Myk, myk, myk. Dobra, musimy to od góry zrobić. O ja, to przecież tu przejście nie ma. <laughs> Oj, oj, to już są święta, to już ten domek żyje świętami, widzowie. Dobra, tu trzeba jeszcze zniszczyć myk. I czerwone. I gdzie jeszcze? O, tutaj. I czerwony, tak. Mhm, to, to już nie dosięgło. Dobra, mamy. A, dzień dobry. Pierwsza rzecz zrobiona, widzowie. Pierwsza rzecz jest z głowy. Teraz tak. Tak jak są tutaj schody, bym zrobił też takie. To może fajnie wyglądać i akurat ma dziurawe te schody. To my je po prostu zwyczajnie naprawimy. Pyk. Okej. Jasne, wszystko się idealnie układa. Idealnie, tak.
Dobra. Okej, teraz w tym miejscu. Tak. O, dobra. Musi być wszystko regularnie. Dobra, na razie tutaj nie. Ale zaraz, zaraz tu doprawimy oczywiście wszystko. Hmm, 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 hmm. Tutaj też. Tak, żeby z przodu najbardziej wyglądała na świąteczną, ok. Coś w tym stylu. Tu jest git. Nie, tu jeszcze musi być. Patrzcie, tu, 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 tu. O. Hmm. Super jest. Jeszcze dajmy tutaj. Myk. Myk. Git? Git? <laughs> Mi pasuje, no mi się podoba. Dobra, czyli pokażę, jak to wygląda. No, powoli do przodu, widzę. Powoli te drewno tutaj zostawię. Nie wiem, czy jeszcze tu gdzie okna nie są, bo tu tak, żeby było wiadomo, że to dom Nubka jest. Także pozmieniamy parę rzeczy po prostu. Okej, coś w tym stylu. Tam, gdzie są okna, po prostu bym to pozmienił. Tu też. Robimy myk, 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 myk. I u góry również. Również ten sam design. Oczywiście. Myk, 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 myk. I teraz nie wiem, jak to było na dole. Ale mam nadzieję, że wstrzelimy się w nasz design, bo nie wiem, jak jest na dole. Dobra, o kurde, tu przesadziłem. Dobra. Czyli co, początek mamy? Zresztą bym zrobił tak. O, i tutaj w ten sam sposób. Ciach, ciach, ciach. O! No i beauty. Pięknie, pięknie jest. Mm, widzowie, jest pięknie. <laughs> Dobra, czyli to mamy. Nie wiem, czy tu jeszcze. Tutaj już zrobimy po pierwsze jakąś... Hmm, gdzie, gdzie by tu choinkę w ogóle wsadzić? Bo ja chcę właśnie na pewno... Tu! W tym miejscu będzie choinka. Tu naprawimy mu. Tu jest w ogóle jakieś dziury, tu są... Nie wiem, czy ja mam tyle dirta. Najwyżej pójdziemy po dirta. Jakieś dziury. Kurde, nie mogę, nie wytrzymam zaraz. Trzeba ponaprawiać. Nawet nie mam miejsca, gdzie, gdzie postawić ten domek, a czy domek, choinę. Widzowie, robimy święta są, tak? Chcę wprowadzić ten klimat. On ma na sto procent w skrzynkach. No niemożliwe, że on nie, nie będzie miał dirta. Powiedz, że ma. N- nie ma. <laughs> Co? Nubek nie ma dirta? To tu będzie miał na sto procent. Od Wojana, bo to są rzeczy Wojana stare. Ale tu na sto procent będzie dirt. Je, no, Jezu, i to ile? I to ile? Dobra, czyli działamy. Jeszcze ma dziurę tam. <laughs> Działamy, działamy, działamy. Okej. Wychodzimy z tego domku. Hmm, okej, zajmiemy się domkiem Nubka. Ja jestem miły, widzowie. Z Nubkiem się ostatnio dogaduję, także mm, same nowości. Dobra, teraz tak, tu będzie ta choinka. Nie wiem, po co jest tutaj top. O. I choinkę zaczniemy budować w tym miejscu.
Coś takiego? Nie, tu musi być. Idealne miejsce. To zniszczymy, niech będzie tak kanciaście. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Zrobimy taką samą choinkę, jaką mamy my. Blisko siebie. Nie wiem, jak ona dokładnie wyglądała, ale postaramy się odwzorować, nie? Dobra, w ten sposób. Okej. Muszę wejść do góry teraz. To było tak? Czy nie tak? No nie dosięgam nawet. Coś w tym stylu? Ojej, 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 ja nie wiem. <laughs> Najgorsze jest to, że to jest z drzewa zrobiona ta choinka, nie? Najwyżej będzie miał trochę, trochę inną, no. Przecież, hmm. <laughs> Nie wiem. Dobra, dajmy tak. Myk. Myk. Zielone, musi być zielone, oczywiście. Zielona bombka. Czy to wygląda na choinkę? Wygląda na choinkę. Smoko, jedna choinka i to będzie miał prezent. Każdy musi mieć choinkę własną, gdzie będą, prawda, stawiane prezenciki. Dobra. To trzeba tak. O, właśnie. Pierwsze co, takiego śniega tu trzeba przywalić. Jakiś śniegus. No tu za dużo aż się tego zrobiło. Dobra. Myk, myk, myk. Trzeba pochodnie stąd zabrać. Zaraz ogarniemy ten cały syfiks. Dobra, pyk. Tu pochodnia nara. Nie wiem, na jaki zasięg to ma. Dobra. Tutaj też musi być śnieg. Tu musi być śnieg, to jest dwór. Dobra. Tutaj też. Na choince również. Dobra. Już coraz bardziej świątecznie, widzowie. Okej, mamy to w takim razie. Tutaj. Tylko nie wiem, po co jest ten most. To tak ten most tak przeszkadza. To jest tak jakiś... O, ale to wygląda ładnie, patrzcie. To wygląda epicko. Ja bym tu na całej linii dał. Patrz. O, ale ładnie. E, ładniusio. Dobra, aż <laughs> zużyłem całe. <laughs> No bo jak z tej strony to fajnie wygląda. No jak, mm, jak świątecznie. Dobra, mamy choinkę, mamy domek wyglądający w miarę już jak ten. To jest śnieg. Potrzebujemy ten, to. Właśnie to. Damy sobie teraz tak. Laskę. Może u góry te, na, o na dachu, przecież on ma tak prosty dach. Na dachu można zrobić mu to z zewnątrz będziemy, bo tam w środku to on sobie już ogarnie, nie? Dobra. Hop, hop. Dobra. I gdzie teraz? W tym miejscu? Nie, to musi być, to musi się zaczynać od czerwonej. Myk. Raz, dwa, raz, dwa. Nie wiem, czy takie małe to zrobić. Kurde, spadłem. Myk. Coś w tym stylu? Chyba git, nie? I tu? Okej.
Ja pięknie. Dobra, mamy to. Tu mamy tę tą laskę. Co? Git jest? Zobacz, czy to wygląda git? Spadamy stąd. O, o, o! Trzeba podmienić na latarenki. Tu w ogóle damy już te latarenki. O, ale za często. Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Nie mogą być aż tak często, a tyle ich nie mam. I one są cenne. Okej. Dobra. To wygląda fajnie. Jak to wygląda stąd? <laughs> To jest mega fajnie wygląda. Ta choinka u, u góry jakby była na tym dachu. I choinka tutaj. To w... Ja chyba zrobię tam choinkę u góry. Się wydaje, że to jest piękny pomysł. Ale jeszcze tu jakąś taką laseczkę damy. Taką w kierunku tamtym. Tylko taką większą. Robimy tak. Robimy tak. Tak. I tak. Jo, piękna. Jest prezes, <laughs> ja się zaraz zabiję. Chociaż zrobimy ją tak. Tak? Czy teraz jest lepiej? Nie za bardzo ten. O, teraz. A bo dwa, dwa białe u góry są. Źle, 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 źle. To musi być tak. No, teraz. Teraz to wygląda. Coś mi nie pasowało. Okej. No wygląda... <laughs> Ale świątecznie to strasznie podobny wygląd do mojego, ale to właśnie będzie fajnie pasować na tych Wojanowicach. Dobra, idziemy do góry i budujemy tą choinkę na dachu. Przecież to będzie piękne. Przecież to będzie piękne, widzowie. Dobra. Wspinamy się do góry. Choina w tym miejscu. Tu musi być ta choina. Czyli robimy tak. Myk, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobra, zbudujmy najpierw te liście w tym miejscu. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. To źle. Git. Okej, idziemy do góry. Teraz tak. Teraz tak. Nie, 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 spadam ciągle, czemu? Mm, taką samą jak tu bym walnął. Identyczną. Tam jest dwa, dwa tak, tam są dwie. Okej. Kurde, nie dosięgam. Dobra, elegancko. I tu trzeba te bombki jeszcze walnąć. Myk, myk, myk. Dobra, to mamy. To mamy i dajemy bombki. Tu jakoś niebieska. Dobra, robimy tak. Niebieska, zielona, pomarańczowa, żółta. Ok.
Dobra, muszę to zobaczyć. Ja muszę to zobaczyć. <laughs> Śniegu potrzeba więcej. Gdzie jest jakiś crafting? Potrzeba... O nie, tu się nie da wchodzić, bo to jest tak, jest tak wysoko. To trochę przeszkadza. Dobra. O, jest crafting, idealnie. Blok śniegu. I dlatego bierzemy? Jeszcze, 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 jeszcze. Dobra, tyle. O, damy tu, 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 tu. Przecież ma dirta u góry. Że to będzie pięknie wyglądać. Patrzcie. A, tu nie ma, nie ma ziemi. O, no to już tak nie fajnie nie wygląda. Okej, czyli tutaj mamy. Dam tu też jakąś latarenkę. A, bo tu się będzie roztapiać ten śnieg przez to. To walniemy tu latarenkę. Tu latarenkę. I tu. I czemu tu jest dziura? Naprawię mu. Ja, jak już wszystko, to wszystko. Niech mu będzie. Idziemy na, a, na dół. <laughs> O nie, na balkonie zostawiłem ten bloczek. Okej. <laughs> Okay. Ale świętami tu. Ty, a ja tu mogę mi e, bałwana zrespić? Powiedz, że tak. Ja, ja u siebie nie mogłem. Nie można. Co trzeba? A jakbym... Ja mam basen u siebie. Czy jak ja bym na lodzie tam postawił? Dobra. Czekajcie, widzę. Powiedzcie mi, czy to... No wygląda świątecznie. Mi się, mi się osobiście... Ja, ja podpatrzę jeszcze od siebie. Co ja jeszcze mam takiego u siebie świątecznego, co bym mógł dodać właśnie yy, u Nubka. Wydaje mi się, że lód. Jakoś zamrozić tamto. Hmm. Spróbujemy. Ja tylko chcę zobaczyć, co ja tam mam jeszcze właśnie. A, trzeba jeszcze tak jak to. Lód mamy. To zostawiamy, dobra. No chyba nic takiego. No nie, no jeszcze ja też nic nie mam więcej. Dobra, wygląda to, że tak powiem, perfekcyjnie. Troszkę inną choinkę ma Nubek, ale bardzo dobrze ma coś innego niż, niż ja, nie? To jest bardzo ważne. Dobra, ja wezmę ten lód może. Wezmę ten lód i tam postawię. Tylko nie wiem gdzie. Jeju, dajcie to. Jedz. Nakarm się, dobra. Gdzie ten lód mam dać? Przed domem gdzieś. Nie, nie na całym tym jeziorku, bo nie ma szans. Ale tak, ja bym w randomowych miejscach postawił po prostu. Kurde. Dobra, umieraj. Dobra. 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 <laughs> Czy to wygląda git? Okej. Już nie mam więcej. O, ginę. Przecież ja zginę. A, zabiję go. Jest! Dobra, udało się. <laughs> Było blisko. E, dobra, widzowie, no ja, ja wam powiem, że ja... Hmm. Nie zakończyłem swoją... Ro- a, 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 jeszcze tutaj. No przecież, widzowie, no zapomniałem prawie o najważniejszym.
Musi być gwiazda, myk. U góry też bym musiał dać. Idziemy jeszcze do góry. Tylko ja jeszcze chcę popatrzeć, co ja tu jeszcze mogę dać. Mm, latarenki dałem, to dałem, śnieg jest. Chyba wszystko z tych, z tych takich rzeczy. Dobra, wchodzimy jeszcze na górę. I tak musimy z tego balkonu to zniszczyć. Tego nie zniszczyliśmy, nie? No nie. Hm, no super. Super, Palion, że tego nie zniszczyłeś. Inny kolor. Dobra, wchodzimy do góry. Myk, myk, myk. Jeszcze nie sięgam. Teraz. A, ja jeszcze źle postawiłem. Super. Dobra, elegancko. To niszczymy. Widzowie, skończyłem! Skończyłem. Jest, mamy. <laughs> Jakie piękne, widzowie. Mam nadzieję, że Nubek będzie zadowolony. Ma dwie choinki, jakiś tam ten. Fajnie to wygląda. W środku też sobie sam udekoruję. Ja już, ja już mu to zrobiłem przepięknie. Zostawiajcie, widzowie, łapeczki do góry, subskrybujcie kanał tam na dole. No i trzymajcie się. Do zobaczenia. Pa, pa.